Siemano widzowie, w dzisiejszym odcinku jesteśmy z nim i ze Stanisławem i z Rudym na stróży. Rudego nie ma, ale będzie. Eee, I co? Szybka sesyjka. Jeździmy. Chcę zrobić dzisiaj Smitha z wybicia na rureczce i fibla w dół, bo sobie uznałem, że często robię tak, że się uczę jakiejś sztuczki, robię ją raz i ją zostawiam. No i nie mogę tak robić, więc dzisiaj ładuję Smitha cały czas. Co zrobił? Dobra, jestem goatem. Jestem deskorolkowym goatem. Mogę już skończyć moją karierę. Jestem w Hall of Fame. Pokaż to.
Retire.
Proszę, proszę, powiedz coś.
Wypierdalaj.
Proszę.
Ja teraz nagrywam. Wypierdalaj.
Kurde.
Uhuhu. O kurwa.
Ogólnie z dzisiaj to za dużo gadania nie będzie. Więcej jazdy. Ale bardzo się cieszę, porobiłem tego Smithka, porobiłem Fibla. Trzy razy zrobiłem w line. Jak na razie mi wystarczy. Teraz sobie pojeżdżę na flyoutie, popróbuję jakieś fajne flyouty. <laughs> I co? Nie wiem w sumie, co będę robił. Może backside melona spróbuję. Dobra zabawa się liczy, nie? Z pierwszej dzień kota, tak jak już mówiłem, retire. Patrz tego. No dobra. Nie ma co go nagrywać.
Nie każdy ma dzień kota dzisiaj, nie?
Nie każdy ma dzień kota. Co powiesz o moim dzisiejszym y, przedstawieniu?
Bardzo fajnie. Yy, Widać, że bajkowy go inspiruje.
Dobra, już to utnę teraz. Jak zacznie mówić, to go wytnę.
No to, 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 to było... Nie, tego nie pokazuj. Klejpałem, prosiłem. Klejpała puściła. Nie wrzucaj tego.
Dobra.
Jutro już...
Nie, kurwa, Rudemu nie ufam, nie?
Tak jest. Zrobiłem kilka razy backtaila na rampce. Jeszcze nie są perfekcyjne, ale wiecie, pracuję nad tym i teraz robimy, bo już w sumie nogi bolą, wszystko zrobiłem. To z Rudym lecimy sex change z wybitki, takie hehehehe.
Siemano widzowie, e, druga część odcinka, dzisiaj znowu dzień deskorolki, Go Skate Day, dwudziestego pierwszego czerwca. Jesteśmy tak jak rok temu na P D, jest dużo osób, jest śliwa. Siema. No, jeździmy. Wow. Kurwa, trendy, człowieku. Yeah. See, I'm lit up fast. See, my dick shit, shut up, bitch. Bitch, bitch, hold up. We gonna be okay. Ooh. Ooh. Oh. Oh. Yo! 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 Ej, bo zamuliłem trochę, już był jeden contest z trzech schodów. Zrobiłem pressura i big spina, może coś z tego będzie. E, ale co, teraz jest drugi contest na rurce.
Rurca, zapraszamy kontesura.
I robimy coś, robimy coś.
Siano skate, tutaj od kolegi musi na pewno backside fifciaczek, na pewno wlecieć.
Hell no.
Albo fibelek jakiś, albo smithek.
Ogólnie jestem za bardzo wydygany, jestem c***ą i nic nie zrobię na tej rurce, ale chłopaki dobrze robią, więc nagrywamy. Yeah. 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 Teraz O! Ze schodów nie skakałem, bo problemy z kolanem, ale pewnie edicik był. Pewnie będzie dużo editów z tego dnia deski, bo w sumie to jest najwięcej deski. Teraz jest Death Race, ja nie startuję, bo jestem lamusem. No i co? Lecą z tym chłopaki, nie?
Drzwi w rogu to jest start, drzwi na drugim końcu to jest meta. Flacik jest gładziutki, więc myślę, że nie będzie problemu.
Połóż. <laughs> Co się stało z tobą?
Co tam? Ogólnie yy, ciecie z fabrycznego się wkurzyły. Zaczęli pałować naszych kurwa ziomków skaterów. Ja na szczęście jestem bez żadnych obrażeń, ale jebać te kurwy. I Czosnek dobrze zor- zorganizował ten przejazd, im w dupę. Tyle powiem.
Dobrze. A ty co powiesz?
Nie dostałem pałą, tyle się liczy.
Ogólnie nie powiedziałem tego na filmiku, ale następna konkurencja to był Death Race'ik w dół. Coś jak rok temu, tylko teraz się jeszcze kręcą pięć razy w kółeczko.
E, przegrałem, jestem słaby. E, <laughs> no ale co, wyścigi dalej są, nagrywamy dalej, zobaczymy, może Rudy wygra. E, nie trzymam kciuków, mam nadzieję, że nie wygra, bo go nie lubię. No i co, jadą dalej, nie? Jak coś, to tutaj było jeszcze kilka kontestów, coś tam mnie ziomale nawrzucali. Teraz już jest chill, oglądamy teraz party tutaj. Będzie Sober in Valencia i part y, Bania O G. No i co, to by chyba było na tyle w tym odcinku. Dzięki za oglądanie. E, subskrybujcie, lajkujcie, pozderki. Pa. No, kurwa, wyłącz.
Tam dalej chciałbym wam pokazać part, który nam się udało nagrać. Wielkie dzięki e, Rafał, dzięki wielkie Branż, Jameson, że w ogóle tu jesteśmy, to robimy. Paweł Przytulasa, moi drodzy, mam na siebie t-shirt, czyli Pogo, let's go, robimy to, premiera filmu, wjeżdżamy. Uwaga, mam nadzieję, że wam się spodoba. Let's go!
Yeah! Bania. O!